Moi drodzy, siemasz, witam bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dlaczego tak się drę? Dlaczego drę mordę? Jestem sam w domu i tak czuję właśnie, że trzeba się umyć. W ogóle taka ciekawostka, nie wiem, czy będzie cię to ciekawiło, ale jak już tutaj tak siedzisz i oglądasz, to powiem. Wziąłem tabletkę od robaków. Tak, no w sensie teraz jestem na przeczyszczeniu. No, ostatnio byłem na bilansie i pan się mnie zapytał, czy lubię słodycze. Ja mówię, że kurde, oczywiście, że tak. On mówi, a no dobra, to zrobisz tabletkę, teraz weźmiesz przed robakami i się odrobaczysz, tak? No i właśnie teraz jak już się odrobaczam, tak? Czyli teraz ta tabletka jest tutaj, to po prostu jem mnóstwo słodyczy, bo to chyba o to chodzi. Jak być może zauważyliście, bardzo, ale to bardzo mi odbija. Teraz przez chwilę będzie cicho. I w sumie pomyślałem, że to jest dobry moment na vloga, bo ja te filmiki, słuchajcie, wszystkie muszę traktować troszeczkę inaczej. Bo od zawsze, od kiedy pamiętam, od 5 chyba lat, mam coś takiego, że wstawiam filmik, który jak czuję, że dobrze poszedł, że jest ciekawy, no to go wstawiam, tak? Co jest raczej chyba w miarę logiczne, ale teraz będę się właśnie starał na to patrzeć tak jak Friz, tak? Czyli na wszystkie swoje filmy jako historia. Czyli nie wrzucam filmów tylko wtedy, jak mam super dzień, tylko wrzucam wtedy, jak mi odbija, jak jestem smutny, wtedy mówię, co mnie na przykład zasmuciło czy zdenerwowało. I właśnie traktuję to wszystko jako historię. Pokażę wam w ogóle ciekawostkę, bo dużo osób się pytało, kiedy vlog z siłowni, kiedy kontynuacja serii, że muszę coś robić, by nie zwariować. To jest tytuł ogólnie serii, jakby ktoś nie wiedział. I muszę wam niestety powiedzieć, że robię niektóre rzeczy, żeby nie zwariować. Zazwyczaj kończę to po prostu na jeździe samochodem, bo kupiłem pewnie, jak wiecie, z głównego kanału nowy samochód. I on aktualnie pochłania mi bardzo, ale to bardzo dużo czasu. I tak to właśnie wygląda. Czekajcie, odpalę sobie tylko światełko. No więc aktualnie z siłownią niestety mam przerwę, ale catering ostatnie dni dalej są i dzisiaj poleci obiad. I powiem wam w ogóle tak, zrobimy teraz test, bo to jest kuchnia Wikinga, nikt mi za to nie zapłacił, więc jak będzie niedobre, to powiem, że żygowiny. Jest to najlepszy podobno catering u nich na stronie, tak? Czyli zobaczcie, tu macie taką specjalną okładkę, przychodzi to też w takiej innej czarnej torbie. Płaci się 100 zł za dzień, czyli jakbym to brał na miesiąc, to bym zapłacił ponad 3 koła za catering, czyli sporo, tak? To jest podobno restauracyjne jedzenie. A powiem, no nie wiem, czy skromnie, czy nieskromnie, że parę razy w swoim życiu byłem w jakiejś restauracji, więc sprawdzimy, czy rzeczywiście tak to wygląda. Tylko oczywiście różnica jest taka, że to musi być w jakimś sposób dalej zdrowe. No i zrobimy przy okazji drugi eksperyment, czyli włożymy cały pojemnik do mikrofalówki, bo ostatnio widziałem na vlogu u Isamu, że on po prostu wkłada cały pojemnik do mikrofalówki i że on właściwie się nie pali. Także poczekajcie chwilę. Ja zawsze myślałem, że to trzeba w jakiś talerz to na początku przepakować. No bo tam jest plastik i że w teorii plastik się może spalić, ale zobaczymy, jak to będzie, jak się spali. W ogóle jeśli chodzi o mikrofalówkę, oj, powiem wam, słuchajcie, coś bardzo ciekawego, ale to odejdę.
Jeśli chodzi o mikrofalówkę, to kiedyś, słuchajcie, wrzuciłem filmik na YouTube'a, na główny kanał, który w 20 godzin miał 137 tysięcy wyświetleń. Czyli i to był jakby czas, gdzie te wyświetlenia były zupełnie niższe u wszystkich, nie? A może troszeczkę wyższe? No nie wiem, ale teraz zauważcie, że taki wynik w 20 godzin 137 tysięcy wyświetleń, to tak już takie naprawdę duże kanały, nie? No i teraz mógłbyś się zastanawiać, co ja takiego wrzuciłem. A wrzuciłem filmik specjal na 50 tysięcy subów, w którym to swój stary telefon wkładam do mikrofalówki, po prostu go smażę. I wiecie, ja myślałem, że po prostu telefon będzie roztopiony i tyle. Ja po prostu sobie posprzątam, jeśli coś się roztopi i to tyle, tak, w mikrofalówce. Natomiast stało się to, że włożyłem ten telefon do mikrofalówki, wyjmuję, telefon jest rzeczywiście jakoś tak troszeczkę spalony, ale nie jest tak, że się jakoś rozpływa plastik czy coś w mikrofalówce, natomiast strasznie śmierdzi. I to był taki jakby zapach, że to nie było coś takiego, że otworzysz okno na 2 godziny i nie będzie go. Tylko normalnie przez tydzień po prostu śmierdziało takim przypalonym żelastwem. Bardzo okrutny smród. Nie chciałbym go nawet nigdzie poczuć w jakimś warsztacie, jak ktoś się zajmuje jakimś lutowaniem czy czymś, a on był po prostu w kuchni, w miejscu, gdzie się je. Po drugie, cała mikrofalówka się zepsuła, się po prostu zbugowała, nie? Czekajcie, jak mi się ten plastik w ogóle przypala. Musimy go wspólnie razem zobaczyć, czy się przypadkiem nie przepala, ale chyba... No chyba nie, zresztą na obiad potrzeba trochę więcej czasu. Mikrofalówka miała 3 miesiące, rodzice przychodzą, są zdziwieni, że już się zepsuło, że w ogóle tak się mega też dziwnie buguje. I był to, słuchajcie, pierwszy raz w mojej historii, gdy rodzice oddali cokolwiek na gwarancję i jak sklep to zobaczył, to po prostu powiedział, dobra, nawet nie chcemy tego naprawiać, macie nową mikrofalówkę, nie? I dostaliśmy nową mikrofalówkę, do teraz nie wiedzą oni, w jaki sposób to się stało. Natomiast 3 miesiące bodajże później, jak ten filmik miał może, nie wiem, z 400 tysięcy wyświetleń, moja mama zobaczyła filmik, w którym to na początku zrzucam swój telefon na 50 tysięcy subskrypcji ze schodów, a potem wkładam do mikrofalówki ucieszony i mówię, że to jest specjal. Czy powtórzyłbym to drugi raz? Tak, ale z własną mikrofalówką i... O, jedzonko się zrobiło. I też oczywiście nie w kuchni, no także generalnie taka historia. A tego filmiku niestety, słuchajcie, tak się przestraszyłem, bo to potem i... No, miałem taką kłótnię wtedy rodzinną, no bo wiadomo, że to troszeczkę nieodpowiedzialne. Miałem kłótnię rodzinną i niestety w strachu usunąłem ten cały film, a w sumie żałuję, bo mógłbym go teraz sobie obejrzeć jako niepubliczny, co nie, bo mam dużo takich niepublicznych filmów. No i dobra, słuchajcie, ponownie widzimy się w tej samej pozycji i zobaczmy, czy teraz to będzie jakieś lepsze. Znaczy, czy to będzie restauracyjne jedzenie. Przypominam, że... O ty gnoju. Przypominam, że jest to najdroższy catering i być jeden na pewno z droższych w Polsce. Podobno też najlepszy. Czekajcie, sprawdzę w ogóle, co to jest. Co mi tu dali, żeby to nie było jakieś trutki. Pieczeń wołowa w sosie borowikowym, ziemniaki pieczone. No powiem wam, że to powinno być smaczne.
Bez zaskoczenia. To znaczy nie jest to najlepsze, co jadłem w życiu, ale to z tego względu, że czuć, że to musi być zdrowe. Dalej w jakimś stopniu. Natomiast naprawdę jest to dobre, taki typowy domowy obiadek, nie? I powiem wam w ogóle, że jak się płaci no niby 100 zł za 5 posiłków, to wychodzi na to, że taki posiłek, gdzie w restauracji pewnie jakiejś lepszej by to kosztowało, podejrzewam, nie wiem, z 60-70 zł, tutaj jest, no nie wiem, za 20 parę, tak? No, dobre. Dobra, siemanko, chyba znajomy kadr. Dokładnie, właśnie idę na siłownię. I chyba pierwszy raz idę tak późno na siłownię, 18:30, gdzie w moim mieście już raczej w sumie siłownię, no nie wiem ile jest siłowni u mnie w mieście, podejrzewam, że może dwie, max trzy. Już są powolutku zamykane, ja właśnie do nich zmierzam. I co, myślę, że dzisiaj będzie ciekawy dzień, bo łyknąłem kolejną pastylkę kofeiny. Teraz przyjmuję kofeinę nie w kawie, tylko w tabletkach. I łącznie przyjąłem już dzisiaj ponad pół grama kofeiny. To jest, generalnie to jest dużo jak na moją masę ciała, bo ważę 60 kilo, niecałe. Więc troszeczkę przekroczyłem to wszystko i mam nadzieję, że nie dopadnie mi jakiś atak, może nie paniki, ale taki lęk, bo parę razy coś takiego mi się zdarzyło. No ale cóż, dam wam znać jak było. Może coś się nagra, jak będzie czas i tyle. I potem wracamy do domku.
Wow, moi drodzy, ale mi się ręka trzęsie i powiem wam, że to jest trzeci raz w moim życiu, jak po siłowni czuję się, jakbym był jakiś nafurany. Nie mogę użyć tego słowa, ale wiecie, o co mi chodzi. Powiem wprost, czuję się, jakbym był pijany, jeśli chodzi o samopoczucie, ale oczywiście umysłem jestem trzeźwy i to aż nawet za bardzo trzeźwy, bo kofeina dalej mną trzyma. I powiem wam generalnie, że wow, no po prostu to trzeba po prostu poczuć, to trzeba po prostu poczuć. I tak na koniec jeszcze sobie pomyślałem, że w sumie ta seria, czyli muszę coś robić, by nie zwariować, to jest trzeci odcinek. Jej zadanie generalnie, jej geneza jest taka, że oczywiście jeśli jest taka możliwość, tak sobie wymyśliłem, to wzajemnie możemy się wszyscy motywować, ponieważ ja chcę wytrwać w celu, jakim jest siłownia, tak, mniej więcej. A jeśli wy na przykład chcecie rozpocząć jakąś nową pasję czy cokolwiek, możecie napisać w komentarzu i tyle, nie? I ja na przykład te filmiki traktuję jako udokumentowanie, że coś po prostu ze swoim życiem robię, bo gdyby nie te filmy, to bym po prostu siedział w domu i nic nie robił. Dlatego po prostu to jest taka troszeczkę moja terapia, nie? W każdym bądź razie następny vlog obiecuję już wam, że będzie na siłowni. Muszę po prostu pójść wcześniej na tą siłownię, bo powiem wam w ogóle, że dzisiaj, jak byłem o godzinie 19, to nie było miejsc w ogóle, nie? Naprawdę sporo czasu mi zajęło na tej siłowni, żeby się jakieś ławeczki zwolniły czy coś takiego. Także po prostu za dużo ludzi, za duże zamieszanie, bym musiał blurować twarze i tyle, nie? Widzimy się więc już jutro o godzinie 18. Trzymajcie się cieplutko, napiszcie proszę też jakiś fajny komentarz, mega lubię czytać od was te komentarze. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa!